Taki najpiękniejszy moment, który przeżyłaś właśnie dzięki temu, że zyskałaś tą popularność, dzięki temu kanałowi na YouTubie.
Tak naprawdę kanał na YouTube i cała ta popularność dała mi całe moje obecne życie, bo wszystko, co się dzieje teraz w moim życiu, większość, może nie wszystko, ale bardzo dużą część tego, co się dzieje teraz, zawdzięczam jakby no, mojej pracy, tak, temu, że działam w internecie i to dało mi niesamowite możliwości, czy to do podróży, do spełniania się właśnie w podróżach. Poleciałam do Stanów, gdzie byłam zaproszona i nominowana w Nickelodeon, tak, jakby na galę byłam zaproszona. Więc pierwszy raz poleciałam wtedy do Los Angeles, spełniłam swoje największe marzenie. Rok później spotkałam Justina Biebera, będąc w Los Angeles, w którym gdyby nie kanał, może przez najbliższe parę lat bym się tam nie pojawiła. Nie wiem, jakby ciężko mi gdybać i mówić, co by było, ale myślę, że ten kanał mi tak dużo rzeczy przyspieszył i jakby mam 21 lat, a spełniłam swoje 3 największe marzenia w życiu, więc zastanawiam się, co dalej. Ale to jest super, jakby to daje taką chęć do ciągłego rozwoju, jakby wyznaczenia sobie kolejnych celów.